Witam wszystkich na kolejnym treningu dla początkujących. Tym razem trening o nazwie Starter 3. Będziemy skupiać się na tym treningu głównie na mięśniach pośladkowych i nóg. Zaczynamy standardowo od rozgrzewki. Marsz, marsz. Nogi na szerokość bioder, kręcimy biodrami. Raz w jedną stronę i w drugą stronę. Pięknie. Noga do zewnątrz i zmiana strony. Noga do zewnątrz, zmiana raz jedna, noga raz druga. Pięknie. Będziemy pracowały dzisiaj nad dolną partią ciała, czyli naszymi nogami i pośladkami, więc rozgrzewamy dolną partię ciała. Teraz do wewnątrz. Pięknie. Jeszcze troszkę. Do naszego treningu będzie nam potrzebna duża piłka, ale niekoniecznie. Jeżeli ktoś nie ma, damy radę sobie bez piłki. Kolanka. Kręcimy raz w jedną stronę i w drugą stronę. Pięknie. Zaczynamy jak zwykle od rozgrzewki, bardzo ważnej w treningu. Rozgrzewamy nasze stawy, podnosimy naszą temperaturę ciała. Wykrok, puls, zmiana. Super. Ok, do boku. Druga strona.
Pięknie. Kręcimy, rozgrzewamy nasz staw skokowy. Tak, wiercimy nogą. <laughs> Wiercimy nogą dziurę w podłodze. Zmiana. Pięknie. Pięknie. Marsz. Rozgrzeweczka. Tak, do boku. Dotykamy pośladków piętami. I na odwrót. Kolana do góry. Możemy sobie już przejść do małego truchtu, truchciku. Świetnie, dzisiaj będą pracowały pośladki, nasze nogi, nasze zewnętrzne partie uda. Ja już też tak jak Ty, czuję się rozgrzana, pajacyki. Temperatura ciała podwyższona i właśnie o to chodziło. Skakanka. Świetnie, z nogi na nogę.
Ok, marsz. Jeżeli czujesz już się rozgrzana, czujesz, że Twoja temperatura jest podwyższona, możesz przejść do części zasadniczej. Jeżeli potrzebujesz troszkę więcej czasu, nie ma sprawy. Lekki truchcik jeszcze przez około 2-3 minuty i możesz przejść do części zasadniczej. Ok. Klęk podparty. Klęk podparty. Tworzymy taki stolik. Mięśnie brzucha muszą być mocno napięte. Nasz brzuch nie wisi. Mamy uczucie, jakbyśmy chciały przykleić pępek do kręgosłupa. Tak, nie wyginamy kręgosłupa w łuk. Musi być równa deska, tak? Kolana pod biodrami, ręce, dłonie pod barkami i zaczynamy pierwsze ćwiczenie. Podnosimy, przyciągamy kolano do klatki piersiowej, kręcimy koło i wyprost. Kręcimy takie koła. Wydech. Wydech. Ok, możesz się już przyłączyć. Wydech. Pamiętaj o brzuchu cały czas napiętym. Musi być napięty, tak? Jeszcze 5, 4, 3, 2 i ostatni. Pięknie. Zostawiamy nogę wyprostowaną i teraz będziemy podnosić ją do góry wyprostowaną. Palce na kolana, skierowane na kolana, czyli tak zwana stopa flex. Podnosimy wyprostowaną nogę do góry. Podnosimy ją do tego momentu, do którego ja podnoszę. Nie wyginamy, nie podnosimy mocniej nogi, nie wyginamy naszego kręgosłupa, żeby nie uszkodzić naszych lędźwi.
Jeszcze 7, 6, 5, 4, 3, 2 i ostatni. Super. Nadal w takiej pozycji przenosimy się na łokcie. Tak. I teraz ta sama noga pod kątem 90 stopni podnosimy ją do góry. Raz, dwa, 15 razy. 3, 4, stopa flex, brzuch napięty, mocno napięty, tak? Wciskamy go mocno do kręgosłupa. Jeszcze 5 i ostatni. W takiej samej pozycji noga idzie do boku, kąt w kolanie 90 stopni, nie zapominajmy o tym. Rysujemy kolanem takie ćwiartki. Raz, dwa i też 15, 3 i dołącz, liczymy od nowa. Raz, dwa, 3, 4, 5, jeszcze 10. Wydech, wydech. 3, 2 i ostatni. Super. Noga idzie z powrotem na matę, kolano idzie z powrotem na matę. Przechodzimy do pierwszego ćwiczenia z tego zestawu. Już wiesz. Teraz będziemy wykorzystywać drugą nogę. Ćwiczymy na drugi pośladek. Tak? Robimy koła i wyprost. Już teraz nie patrz, dołącz. Pamiętaj o brzuchu. O, brzuch musi być napięty. Plecy wyprostowane, nie wyginamy. Kręgosłupa w łuk.
Jeszcze 5, 4, 3, 2 i ostatni. Stopa flex, noga wyprostowana, brzuch napięty, kręgosłup wyprostowany, tworzymy nadal stolik i noga do góry. Dołącz. Raz, 2, 3, 4, 5, jeszcze 10, 10, 9, 8, wydech, wydech, 4, 3, 2 i ostatni. Przechodzimy na łokcie. W dalszym ciągu taka pozycja. Kąt 90 stopni w kolanach i podnosimy. Stopa flex, brzuch napięty. Do znudzenia będę powtarzała o brzuchu. Bardzo ważne to jest. Nie patrz, dołącz. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. W tej samej pozycji rysujemy ćwiartki kolanem. Nie patrz, dołącz. 2, 3, 4. Brzuch cały czas napięty. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i ostatni. Opuszczamy kolano. Przechodzimy do siadu japońskiego. Rozciągniemy sobie troszkę kręgosłup. Świetnie. Odpoczywamy przez chwilkę. Wyciągamy do przodu nasze ramiona. Dłonie idą do przodu, rozciągamy kręgosłup.
Wracamy powoli. Pokazuję koci grzbiet. Wyginamy kręgosłup w łuk. I opuszczamy. Oddychamy oczywiście przy tym. Ok, kładziemy się na boku. Dolna noga wyprostowana. Kładziemy się na naszej ręce. Dolna noga wyprostowana. Górna noga ugięta. Możemy ją sobie złapać. Stopa flex i podnosimy nogę wyprostowaną, dolną do góry. Dołącz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze 10. Świetnie nam pracuje nasza noga. Pracują nam nasze przywodziciele, czyli wewnętrzne partie ud. Jeszcze 3, 2 i ostatni. Pięknie. Teraz bierzemy naszą piłkę, jeżeli ją mamy. Tym razem dolna noga ugięta, wyprostowana jest górna. I teraz wciskamy tą nogę, tą stopę, wciskamy piłkę do podłogi. Raz, dwa. Jeżeli nie mamy piłki, możemy to zrobić z krzesłem, tak? Czyli siedzisko wciskamy. Świetnie. Nie patrz, dołącz, brzuch napięty oczywiście. Ściskamy piłkę do dołu. Wciskamy piłkę do podłogi.
Jeszcze 4, 3, 2 i ostatni. Teraz pokażę następne ćwiczenie. Piłkę między nogi, kładziemy sobie między nogi i ściskamy kolanami piłkę do wewnątrz, tak? Czyli raz, dwa, trzy. Jeżeli nie mamy piłki, pokażę ćwiczenie bez piłki. Podnosimy tylko nasze biodra, łączymy kolana, kolana na zewnątrz i opuszczamy biodra, tak? A my ćwiczymy z piłką. Ściskamy. Raz, dwa, trzy. Pracują nam przywodziciele fajnie. Jeszcze 7. 4, 3, 2 i ostatni. Pięknie. Piłka idzie na razie na bok. Przechodzimy do leżenia na boku. Tym razem górna noga będzie pracowała. Będziemy sobie rysować piętą koła, tak? Czyli w ten sposób. Raz, tak, dwa. I teraz dołącz. Liczymy. Raz, dwa, stopa flex. Jeszcze 8, 5, 4, brzuch napięty, musi być napięty. I ostatni. Pięknie. Przechodzimy do drugiego boku. Pracujemy nad drugą stroną. Przyciągamy górną nogę do siebie, stopa flex u nogi dolnej i podnosimy. Raz, dwa, nie patrz, już dołącz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jeszcze 5, 4, 3, 2 i ostatni. Piłeczka. O. Pięknie będziemy pracować teraz z piłeczką. Dolna noga ugięta. Leżymy sobie na naszej ręce. Stopa flex. Stopa flex u tej nogi, która jest na górze. I ściskamy piłkę. Raz, dwa, trzy. Pięknie. Ściskamy mocno, wbijamy ją do podłogi. Jeszcze 7, 6, brzuch napięty, pamiętaj zawsze o brzuchu. Jeszcze ostatnie 2. I ostatni. Pięknie. Piłka między nogami. Ściskamy. Mocno ściskamy do wewnątrz piłkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Brzuch napięty. Pięknie. Jeszcze 5, 4, 3. Mocno ściskamy. 2 i ostatni. Pięknie. Jeżeli czujesz niedosyt, powtórz te dwa zestawy jeszcze raz. Przechodzimy do rozciągania. Motylki. Tak, łączymy stopy, motylki.
Próbujemy napierać łokciami na kolana. Wciskamy kolana do podłogi. Tak. Rozciągamy nasze wewnętrzne partie ud. Pracowały dzisiaj intensywnie. Tak. Ok, powoli unosimy tułów. Jedna noga wyprostowana, druga stopa przy udzie. Palce na siebie. Łapiemy nasze palce, jeżeli możemy. Palce stóp kierujemy na kolana, rozciągamy całą tylną część nogi. Czujemy, jak ciągnie, tak? Ona ma ciągnąć, ale nie boleć, tak? Musimy wyznaczyć sobie tą granicę. Nie może nas boleć. Ma ciągnąć. To jest właśnie rozciąganie. Świetnie. Zmieniamy stronę. Palce na siebie, palce na kolana. Rozciągamy tutaj całą tylną część nogi nam się rozciąga, tak? Czujemy ciągnięcie. Świetnie, jeszcze troszkę przytrzymamy. Pięknie. Powoli unosimy tułów. Przechodzimy do klęku podpartego, podwijamy nogę. Kładziemy tułów na nodze. Rozciągamy nasz pośladek. Pięknie. Rozciągamy nasz pośladek. Powoli podnosimy tułów. Świetnie. Zmieniamy stronę, podwijamy drugą nogę. Kładziemy tułów na macie, na nodze i rozciągamy pośladek.
Czujemy ciągnięcie w pośladku, prawda? Czujemy ciągnięcie w pośladku. Prawidłowo. Ok. Podnosimy tułów do góry. Świetnie. Przechodzimy do siadu. Łapiemy naszą nogę, przyciągamy piętę do pośladka i rozciągamy cały czworogłowy mięsień uda. Przednią część uda rozciągamy. Świetnie, czujemy to ciągnięcie tutaj, tak? Świetnie, jeszcze troszkę przytrzymamy. Ok, puszczamy, zmieniamy stronę. Jeszcze troszkę. Ok, puszczamy. Przechodzimy do siadu skrzyżnego. Robimy wdech. Podnosimy ręce do góry i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Pięknie. Dziękuję Ci za dzisiejszy trening, za to, że byłaś ze mną. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.